Spotkanie z Tobą to dla mnie wielka przyjemność, dlatego na początku chciałabym Cię powitać bardzo serdecznie. Dziś lekcja siódma, a jej temat to E jak Emilka i emu. Oznacza to, że poznasz dzisiaj dwie nowe litery drukowane, wielką i małą E. Zapoznam Cię również z Emilką oraz emu. W czasie tej lekcji wykonasz kilka ćwiczeń, które pomogą Ci w nauce nowych literek. Jeśli masz ochotę na więcej, zajrzyj z rodzicami na stronę wydawnictwa Klasa, gdzie można nabyć książkę Chcę czytać litery, część pierwsza. Spójrz na te dwa ptaszki. Są one do siebie bardzo podobne. Są podobnej wielkości i mają podobny kształt. Pierwszy z nich to drozd, a drugi to wróbel. Mimo że są do siebie podobne, to są dwa różne ptaki. A tutaj przed tobą dwa największe ptaki na świecie, struś oraz emu. Są one podobnej wielkości i mają podobny kształt, ale są to dwa różne ptaki, struś i emu. Nie wiem dlaczego, ale niektórzy ludzie nazywają tego ptaka strusiem emu. Mam nadzieję, że ty już wiesz, że struś i emu to dwa różne ptaki, a my dzisiaj będziemy rozmawiać o emu. Emu to ptak, a wszystkie ptaki wylęgają się z jaj. Tutaj widzisz emu z jajami. Te jaja są niezwykłe. Są bardzo duże i mają śliczny kolor. Muszę przyznać, że pierwszy raz widzę takie piękne jaja. Chcesz wiedzieć, jakie duże są jaja emu? Spójrz, to jest jajo emu, a to jajko kury. Teraz widzisz, że emu to nie tylko jedne z największych ptaków na świecie. Jaja emu są również ogromne. A tu małe emu chce się wydostać ze skorupki, bo już mu tam niewygodnie. Z tego jaja wykluje się takie oto piękne piskle. Zauważ, jakie ma maleńkie skrzydła. Emu, mimo że są ptakami, nie potrafią latać. Po pierwsze dlatego, że są za ciężkie, a po drugie, że mają zbyt małe skrzydła. Emu żyją w krzaczastych stepach Australii, czyli w miejscach takich jak na obrazku. Jedzą głównie jagody, nasiona czy robaki.
O emu można by opowiadać i opowiadać, ale my musimy wrócić do tematu naszej lekcji. Powiedz mi proszę, jaką głoską rozpoczyna się słowo emu? Emu rozpoczyna się głoską E. Sprawdźmy, czy jest to samogłoska, czy spółgłoska. E. E jest to samogłoska, więc oznaczamy ją kolorem czerwonym. Jeśli chcesz poćwiczyć jeszcze układanie schematów i modeli oraz podział na sylaby, to proszę zrób to ze słowem emu. Jeśli nie, przeskocz do literki E. Oto schemat i model słowa emu oraz podział tego słowa na sylaby. Tak wygląda mała drukowana litera E. W schemacie słowa emu zamiast białych cegiełek wstaw proszę cegiełki z literami, które już znasz. E, M, U. A to jest drukowana wielka litera E. A to Emilka. Podziel słowo Emilka na głoski i ułóż schemat tego słowa. Następnie zamień białe cegiełki na cegiełki z literkami, które znasz. Proszę, proszę, już prawie całe imię ułożone. E, M, I, L, K, A. Przygotowałam dla Ciebie jeszcze zestaw sylab do przeczytania. Przeczytaj również te wyrazy. Na koniec jeszcze dwa rebusy. Co to jest? E. Kran. Rozwiązaniem tego rebusu jest ekran. I drugi rebus.
Kot, let. Kotlet. Muszę przyznać, że świetnie ci idzie. Trzymaj tak dalej. A na dzisiaj niestety już koniec. Dobrze wiesz, że zostało jeszcze zadanie domowe. Ale na wykonanie ćwiczeń w książce Chcę czytać litery część pierwsza na stronach 25, 26, 27 i 28 masz cały tydzień. Dzisiaj mówię już tylko do usłyszenia za tydzień.